Jezus, najwyższe imię, nasz prawiciel, książe pokoju. Emanuel, Boch o nam, owociel, słowo żywota. Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn umiłowany. Zgładził brzek baranek dla wieki, królów król i panów Pan. Gsięty Bóg, Mesjasz prawdziwy. Jedyny Ojca syn umiłowany, zgładził brzeg baranek dla wieki, królów król i panów pan pan. Um uh -huh.